Na pewno masz swoich również ulubionych prezenterów e, w Polsce. Powiedz, kto na, zalicza się do tego grona?
Ja tak naprawdę bardzo lubię panią Rogalską, Marzenkę, ponieważ jest taka swojska, normalna, równa babka. Nie, mogłabym wymienić wszystkich tak naprawdę. E, Łukasz Nowicki, e, Tomek Kammel, e, Marcelina Zawadzka, którą uwielbiam, bo jest taką prawdziwą, fajną dziewczyną z sąsiedztwa i właśnie taki styl najbardziej lubię. Macadamia Girl. No, jest ich całe, całe mnóstwo. Bardzo ich lubię i cenię ich pracę, bo nie jest to łatwa praca, żeby tak naprawdę na żywo, codziennie rozmawiać z ludźmi przed milionami telewidzów.
Z jakimi największymi trudnościami spotkałaś się do tej pory?
Ale zawodowo czy...
Zawodowo chodzi o pracę prezentera.
Tak naprawdę te początki były najtrudniejsze, ponieważ pracowałam z tak zwanym odsłuchem, czyli z taką słuchaweczką, którą się tutaj wkłada. Widzowie raczej jej nie powinni widzieć, natomiast to wygląda mniej więcej tak, że ja tutaj rozmawiam z jakimś gościem, a tu już na przykład słyszę, że wydawca krzyczy: kończ już to, już musi reklama wyjść, coś tam spadło, pogoda zaraz musi wejść. A my musimy z uśmiechem mówić, że drodzy Państwo, bardzo dziękujemy za rozmowę, a teraz zapraszam na reklamy. Oczywiście nie pokazując, że ktoś tam nam do ucha krzyczy. Więc to były takie trudne początki, ponieważ tak się mówi, że kobieta jest wielozadaniowa i może się skupić na wielu rzeczach naraz. No u mnie to bywa różnie. W momencie, kiedy na przykład ktoś do mnie dzwoni i rozmawiam przez telefon, a ktoś mi zadaje pytanie z boku, nie jestem w stanie się skupić. Po prostu muszę się skupić na jednej rzeczy. Natomiast no, ta podzielność uwagi w telewizji bardzo się przydaje.